Venus Freeze jest zabiegiem, w którym wykorzystuje się fale radiowe w połączeniu z polem elektromagnetycznym. Urządzenie posiada dwie głowice. Jedną głowicę używamy do zabiegów przystosowanych na ciało, natomiast druga, mniejsza głowica jest specjalnie przystosowana do zabiegów na twarz, szyję i dekolt. Podgrzewamy temperaturę tkanek do około 45 stopni Celsjusza, przez to skracają się włókna kolagenowe, następuje zagęszczenie skóry. Poprawiamy mikrokrążenie, przez co działamy bardzo dobrze na miejsca objęte celulitem. Generalnie zabieg wykorzystuje się w przypadku skór takich zwiotczałych, opadających właśnie powiek, opadających podbródków w celu poprawienia owalu twarzy, bądź na ciało przy problemie celulitu, bądź nadmiernej tkanki tłuszczowej. Przy zabiegu uwalniane jest ciepło, więc można czuć czasem miejscowo nawet takie uczucie gorąca, ale generalnie jest to zabieg przyjemny, nie jest absolutnie zabiegiem bolesnym, do którego trzeba stosować znieczulenie, nic z tych rzeczy. Jeżeli mówimy tutaj o twarzy, szyi, dekolcie, zabieg robi się około 25 do 30 minut, to jest czas pracy maszyny, nie licząc pozostałych czynności. Natomiast w przypadku ciała to jest około 40 minut, jeden taki zabieg. Oczywiście, jak we wszystkich, przynajmniej w większości zabiegów tego typu, należy wziąć serię. Seria składa się mniej więcej od 6 do 10 zabiegów robionych raz w tygodniu. Należy pamiętać, że radiofrekwencja działa w ten sposób, że po zabiegu efekty zanikają na jakieś 3-4 miesiące. One dopiero tak naprawdę widoczne są po około pół roku od zakończenia serii. Przeciwwskazania do zabiegu oczywiście ciąża, karmienie piersią, metalowe implanty w ciele, cera bardzo płytko unaczyniona, nadwrażliwa, przerwanie ciągłości skóry w miejscach poddawanych zabiegowi, choroby nowotworowe, choroby bakteryjne, choroby wirusowe.
Po zabiegu możemy spokojnie wracać do pracy. To jest zabieg lunchowy, także można go zrobić spokojnie w ciągu dnia. Tutaj nie ma żadnych specjalnych wskazań pozabiegowych, także spokojnie po zabiegu możemy wrócić normalnie do czynności całodziennych.
W realizacji felietonu pomogła sieć salonów La Beaute Clinique. www.labc.pl.